Cześć, siemanko, witam Was bardzo serdecznie w piękny, słoneczny dzień, w którym złożymy sobie mój nowy rower Marin Rift Zone 1. Na kołach 29, rama LK, ale o specyfikacjach trochę później. Rower mam w kartonie, także pakuję go do samochodu i będziemy lecieć złożyć go do serwisu. Tutaj oczywiście znajduje się rower, jest on w kartonie. Otworzyłem sobie, aby zobaczyć, czy wszystko aby na pewno jest. I jak wygląda oczywiście, piękne kolory, wszystko się zgadza, wszystko jest na miejscu. Także teraz będę go pakował do samochodu i lecimy do serwisu. Niestety rower do mojego samochodu nie wejdzie, także będę musiał wziąć sobie coś większego.
Jednak mały edit przesunął mi się serwis o jeden dzień, więc postanowiłem rower odpakować u siebie w garażu, aby w serwisie przejść już do samego sedna.
Także jesteśmy już u mnie na garażu, teraz sobie cały rower rozpakuję, zobaczymy, jak się prezentuje. Na początek siodełko, zobaczymy, jak wygląda. Prezentuje się w następujący sposób. Bardzo fajnie. Tutaj mamy napis Marin. Wygląda tak. Sztyca o długości 30 cm. Pedały są również od Marina. Tak wygląda pudełeczko. Kolor niebieski, także bardzo fajnie będą pasować do roweru. Oraz mam tutaj również śrubki mocujące do roweru. Ich nie będę otwierał, je już zobaczycie po prostu na serwisie w dalszej części montowania roweru. A cały rower już prezentuje się w taki oto sposób. Tutaj już mamy koło rozpakowane. Jest to koło 29 cali, a szerokość 2,3. Rower cały odbezpieczony, nie ma tutaj już żadnych folii. Teraz bezpiecznie zaniosę go do samochodu na kocyk i jadę z nim do serwisu, aby go złożyć. Także rower już mam spakowany, jest bezpiecznie załadowany. Tutaj nawet poduszeczka pod amortyzatorem. Jeszcze sobie też przyczepiłem kierownicę tryczką, żeby nie latała, żeby czasem nic nie rysowała. Wszystko fajnie zabezpieczone, wszystko spakowane, koło. Tutaj mamy siodełko, pedały.
No, także lecimy teraz na serwis. Znajdujemy się w serwisie, rower już jest rozpakowany i zaraz będziemy go montować. Tutaj jest serwisant pan. <laughs> Także montujemy rower teraz. Marin już jest całkowicie odbezpieczony. Tutaj jest tylko jedna trytka do kierownicy. Możesz go chyba zakładać na stojak. Nasmarować ładnie sztycę. Będzie śmigać. Ogólnie Marin jest to amerykańska marka z Kalifornii. Całkiem spoko rower. Mam nadzieję, że będzie się też dobrze sprawował. Ogólnie rower jest prawie że całkiem złożony, za wiele rzeczy nie ma do montażu. Tylko kierownica, sztyca, pedały i koło w sumie. No ale trzeba będzie sprawdzić też zawieszenie i tu wszystko, jak to wygląda. Marin właśnie występuje w wersjach dwóch kolorkach, w niebiesko-pomarańczowym, a także w szaro-czarnym. Ale ten niebiesko-pomarańczowy bardzo ładny, mi się podoba. Jakby co, to mogę przytrzymać lekko?
No, możesz.
Wskoczyło. Następnie idą pedały. <laughs> Również od Marina, kolor niebieski. Chyba 3 mm piny.
Są to pedały Marin Oso i występują w dwóch kolorystykach. Dokładnej długości pinów nie udało mi się znaleźć, ale na moje oko 2-3 mm. I po jeździe stwierdzam, że bardzo dobrze trzymają się buta, także mogę polecić.
Dokładną specyfikację roweru też będziecie mieli później w dalszej części filmu.
Trzeba wyregulować, coś tam haczy.
Tak jest. Tarcza ociera o klocki.
Się wyrówna, będzie dobrze. Ale bardzo cicha piasta jest.
Tak, Shimano ma dosyć ciche te bębenki.
Ale raz też miałem, nie wiem gdzie jaka to była, chyba też od, nie wiem czy Shimano czy coś, chodziła tak głośno.
Tak, generalnie jak smar wytrze się, to będzie trochę głośniejsze.
No. A.
Jedna rzecz. O, dokręcona kaseta.
O. No. O, można pokazać luz. Kaseta jak ma. No jest, spory.
Cały.
No. No i po dokręceniu sztywno.
No, jeszcze trochę.
Jeszcze? Coś tu może przytrzymać. O, wejdzie?
To już będzie łatwiej.
Wejdzie, weszło już. Dobrze.
Musimy sobie sprawdzić jeszcze to. Dobra. Musimy sobie sprawdzić hak jeszcze, czy jest prosty.
Dobra.
To ucieka. W górnej części.
Ładnie biegi działają.
Minimalna popraweczka.
Dokręcanie mostka. Jaką mocą?
5,2 N. Sobie kierownicę prosto.
Będzie prosto jechał?
Będzie prosto jak. Ile ważymy?
93. Ile bar trzeba napompować?
Około 110-120.
U.
Dobra. Jeszcze przez wypadek. Ile ważymy? 90?
9, no.
No, dokładnie. Między 100 a 110.
O, sporo. Pora na damper. Do dampera ile?
Około 150. Także nie mało.
No.
Poniżej stówki.
Malutko.
Poniżej stówy.
Trochę trzeba pompować.
Szkoda, że tutaj nie ma żadnego pokrętła, które by tak twardość zmniejszało, nie?
Tak, to akurat w tym opcji nie mamy blokady.
No. To jest tylko właśnie odbicie, czy szybko, czy wolno.
Tak jest.
Ale już tutaj z przodu?
Tak, tutaj mamy blokadę.
To już jest.
Możliwość zablokowania go. Trochę, żeby się świecił.
Plakiem.
Lakiem, no. Sprawdzimy sobie jeszcze korbę.
Korba z jaką siłą?
12.
12.
Korba jest okej. Jedna strona tylko. Okej.
Dobra. Ja jeszcze zobaczę tutaj tylko, jak właśnie amortyzator chodzi, się ugina. Dobra, zobaczymy tak.
Tak? Przejście, żeby się mniej uginał?
No, bo nie wiem, czy nie za mocno czasem. Nie za mocno wchodzi.
Nie za mocno. Nie, no bo to jest, wiesz, połowa, nie? Masz opcję, wiesz, dotąd, nie?
No, no. Czyli jak skoczy z jakiejś górki, to tam, żeby nie dobijało na każdej. Nie, nie, <laughs> nic nie będzie.
Nie, jak coś to dopompujemy, nie?
Dobra. Jeszcze za chwilę zrobię test na dworzu. Rower złożony, świeżutki, pachnie jeszcze, ciepły. Koła napompowane. Także teraz będziemy latać.
Pompowane, biegi wyregulowane, także.
Wszystko sprawdzone, nasmarowane. Dobra, mamy rower świeżo złożony z serwisu. Jedziemy sobie tutaj przetestować, pojeździć na miasto. Znajdujemy się w Gdyni. Może jakieś schody, coś się znajdzie. O, tam były jakieś schody. Jedziemy zobaczyć, jak zawieszenie pracuje. Spróbujemy sobie podjechać pod te schody. Myślę, że będzie łatwo. Bez żadnego problemu. Dobra, spróbujemy zjechać sobie z nich. Może tak o, na spokojnie, na manualu. Ogólnie bardzo słaba perspektywa jest, ponieważ nagrywam to z klaty. Się mocno rusza. Ale coś tam będzie widać później, już będą lepsze ujęcia, jak będę nagrywał z kasku.
O, tym rowerem to ja tu raczej nie pojeżdżę. <laughs> Trochę za duże koła, 29. Dirtem to bym jeszcze fajnie polatał, ale nie tym dużym. Dobra, lecimy stąd.
Także znajdujemy się już u mnie pod domem. Rower bardzo fajnie śmiga. Zaraz go wyciągam i jeszcze później dogram wam jeszcze jakiś filmik z jazdy, żeby też jakiś fajny test był, ale będzie też osobny właśnie film, gdzie będę tylko właśnie rower testował, gdzieś sobie pojadę do lasu na jakąś trasę i wtedy już będzie bardzo fajny film, porządny test. A teraz wyciągam rower.
Amortyzator przedni X-Fusion Slide Boost RC29 140 mm. Jest w nim regulacja kompresji i odbicia. Damper, tylny amortyzator X-Fusion O2 Pro R 210 na 55 mm. I jest w nim regulacja tłumienia. Kierownica Marin Mini Riser 780 mm. Jeżeli chcecie dokładnie całą specyfikację roweru na spokojnie sobie obejrzeć, to macie link do strony z rowerem w opisie filmu. Jest tam dokładnie każda rzecz opisana. Niestety żadnego filmu z jazdy już w tym filmie nie będzie, ponieważ dwa nagrania mi się usunęły, ale nagram je ponownie i zobaczycie już cały test oraz jazdę w nowym filmie. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia.